Czwarty tom, dziesiątego września tysiąc dziewięćsetnego roku. Przewrotność świata. Jezus każe Luizie mówić o tej przewrotności, a w obliczu przerażenia Luizy wyjaśnia, że kary są konieczne. Dziś rano znalazłam się poza moim ciałem i zobaczyłam wiele nikczemnych występków oraz ogromne grzechy, które są popełniane, a także grzechy popełniane przeciwko Kościołowi i Ojcu Świętemu. Kiedy powróciłam do siebie, przyszedł mój uwielbiony Jezus i powiedział do mnie: co powiesz o świecie? A ja, nie wiedząc, co oznacza to pytanie, będąc pod wrażeniem tego, co ujrzałam, powiedziałam: Błogosławiony Panie, któż mógłby Ci opisać przewrotność, zatwardziałość i brzydotę świata? Brak mi słów, żeby Ci opisać, jak bardzo jest zły. On zaś, korzystając z tej mojej wypowiedzi, dodał: Czy widziałaś, jak przewrotny jest człowiek? Sama powiedziałaś, że nie ma sposobu, aby go ugiąć. Po tym, jak niemal odebrałem mu chleb, nadal jest tak samo zatwardziały, a nawet gorzej, teraz zdobywa chleb przez kradzieże i rozbroje, wyrządzając krzywdę swojemu bliźniemu. Dlatego musi na własnej skórze odczuć cierpienie, a w przeciwnym razie stanie się jeszcze bardziej przewrotny. Któż mógłby opisać, jak bardzo byłam zdumiona tą wypowiedzią Jezusa? Wydaje mi się, że to ja przyczyniłam się do tego, że oburzył się na świat. Zamiast usprawiedliwić świat, wymalowałam go w czarnych kolorach. Później czyniłam, co mogłam, żeby go usprawiedliwić, ale on mnie nie słuchał. Krzywda została już zrobiona. Ach, Panie, przebacz mi ten brak miłości i okaż mi miłosierdzie.